Mobilne punkty szczepień na COVID dziewiętnaście docierają do Krakowian. Jak Kraków świętował pięćset lat dzwonu Zygmunt. Sprzątanie po burzach i ulewach, Cracoviae Merenti dla Zamku Królewskiego na Wawelu i wakacje w Krakowie nie są nudne. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka. Dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zaczynamy. Przyjadą do każdej osoby powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia, która sama nie może dotrzeć do punktu szczepień na COVID dziewiętnaście. Na początek krakowskie mobilne punkty szczepień. Działają na terenie całego miasta. Wystarczy zadzwonić pod numer telefonu siedemset trzydzieści dziewięćset siedemdziesiąt siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
To spokojnie, rozluźnić rękę, nie, na, nie napinamy jej.
No to jest strona zachod, zachod, południowo-zachodnia już od godziny dwunastej jest słońce.
Już?
Tak, już.
A w mieszkaniu tyle samo, co
I co, było w porządku?
W
na dworze.
Nie bolało?
porządku, dziękuję. Nic nie bolało.
Generalnie zajmuje to mniej więcej dwadzieścia pięć minut. Zaczynamy od formalności, czyli od wypełnienia kwestionariuszu, tak samo jak w punktach szczepień, oraz zgody na przetwarzanie danych osobowych. Po wywiadzie medycznym, jeśli stwierdzam, że pacjent się kwalifikuje na szczepienie, wykonuję to szczepienie. Po szczepieniu piętnaście minut odczekuję w razie pojawienia się jakichś niepożądanych efektów i właściwie od po piętnastu minutach kieruję się do następnego pacjenta.
Moja rola polega ogólnie na tym, żeby pomagać właśnie medykom z punktu medycznego przy Tauron Arenie zlokalizowanego dotrzeć do jak najbardziej, że tak powiem, jak największej liczby pacjentów. Odkąd cała ta akcja trwa i pomoc, nasza współpraca w wożeniu medyków, liczba pacjentów rośnie zdecydowanie z dnia na dzień, co jest bardzo dobrą generalnie wiadomością, no bo to świadczy o zainteresowaniu, o tym, żeby po prostu się zaszczepić, co jest dzisiaj bardzo ważne, uważam.
Kraków sprząta po burzach i ulewach. Najwięcej strat jest w drzewostanie. Wiatr powalił kilkaset drzew, ale wkrótce na ich miejscu pojawią się nowe.
Zdecydowanie sytuacja, z którą zmierzamy się chyba wszyscy jako krakowianie, jest, no myślę, że niezwykle trudna dla nas. To, to drzewo niezwykle charakterystyczne, to drzewo, które też ze, przez swój wiek, myślę, że znali prawie wszyscy krakowianie, przez swoją wyjątkowość, więc no, na co dzień widzimy, że po prostu ciężko jest nam się z nim pożegnać. Bardzo dużo osób przychodzi, robi sobie jeszcze ostatnie zdjęcia. Zaplanowaliśmy wspólnie z konserwator, gdzie w przyszłym tygodniu będzie komisja wojewódzką, która odpowiada za ten teren, że ta część kasztanowca, która jeszcze żyje, pozostanie tutaj do naturalnej śmierci, tak żeby też pokazywać to przemijanie, które myślę, że, którego myślę, że jesteśmy świadkami w tym wypadku. A zaraz obok, w związku z tym, że jeden z mieszkańców zupełnie przypadkowo, ale chyba przewidując tą sytuację, Że może się wcześniej czy później zdarzyć. Przekazał nam sadzonkę wyhodowaną z kasztana, który zebrał jeszcze jesienią zeszłego roku. W związku z tym przygotowujemy ją do tego, żeby aby albo jesienią tego roku, albo przyszłego roku posadzić ją w miejsce kasztanowca.
Uwaga pasażerowie, w sobotę siedemnastego lipca rozpoczyna się remont torowiska na ulicy Ujastek, a to oznacza, że tramwaje numer cztery, szesnaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa nie będą jeździć od przystanku Kombinat do przystanku Wiadukty. Na trasie zostanie uruchomiona zastępcza linia autobusowa numer siedemset cztery.
Szczegółowe informacje dotyczące zmian w komunikacji można znaleźć na stronach Zarządu Transportu Publicznego. W skrócie, czwórka pojedzie zmienioną trasą, a Ujastkiem autobus zastępczy. Ruch kołowy po Ujastku będzie się odbywał bez zmian. Sam remont torowiska wzdłuż ulicy Ujastek potrwa do siedemnastego września. Został podzielony na dwa etapy. Pierwszy to prace pomiędzy Aleją Solidarności a pierwszym wjazdem do zajezdni Nowa Huta. Drugi od tego miejsca do Łowińskiego. Torowcy zajmą się kompleksowo tymi odcinkami. Wymienią podbudowę, podkłady oraz szyny. Torowisko zyska odwodnienie, przez co będzie bardziej odporne na degradację. Na tym nie koniec. Wymienione zostaną także słupy i trakcja elektryczna. Remont będzie kosztował około sześć milionów złotych.
To teraz trochę historii. trzynastego lipca, dokładnie pięćset lat po tym, jak dźwięk dzwonu Zygmunt rozległ się w Krakowie po raz pierwszy, ulicami miasta przeszedł barwny korowód zygmuntowski. Zobaczcie, jak Kraków świętował urodziny najsłynniejszego polskiego dzwonu.
No są y, fajne te obchody i ten dzwon jest bardzo duży i no i bardzo ładny. Są takie starodawne ubrania i takie różne starodawne rzeczy.
My jesteśmy z Zakopanego, specjalnie przyjechaliśmy, no bo uroczystość taka, że nie sposób nie być w Krakowie.
Za pięćset lat nas nie będzie.
Chyba.
Bardzo nam się podoba, tym bardziej, że jesteśmy turystami. Przyjechaliśmy bardzo spontanicznie z Trójmiasta. Jesteśmy trzeci dzień, pierwszy raz jesteśmy w Krakowie. Jest wspaniale, trafiliśmy na taką piękną inscenizację, jesteśmy zachwyceni. Byliśmy tam wcześniej, jak ta parada przemieszczała się w tym kierunku, tutaj na rynek i widzieliśmy cały ten przekrój, e, e, tak jakby epok wszystkich. Niesamowicie to wszystko wyglądało. Bardzo, bardzo jesteśmy zachwyceni.
Po prostu jestem zakochana w tym mieście, naprawdę. Pięknie tutaj jest.
Półkolonie to bardzo dobry pomysł na to, by spędzić wakacje w mieście. W ten sposób wypoczywają i bawią się uczniowie w muzeach, domach kultury i ośrodkach sportowych.
Robiliśmy torby ekologiczne, robiliśmy statki z bibuły mhm. i były fajne wyklejanie. Malowanie e, tych torby było fajne, bo robiłam motyle wtedy. I narysowałam i napisałam półkolonia.
Wczoraj było wyjście do parku Jordana i zajęcia plastyczne. Jutro pójdziemy do ogrodu botanicznego.
Przede wszystkim są to zajęcia, które odbywają się głównie w tym obiekcie. To, co widzimy za moimi plecami, to są właśnie zajęcia sportowe, to jest łucznictwo, szermierka dla, dla, dla osób niepełnosprawnych, czy też zajęcia z koszykówki, ale oprócz tego też w ofercie znajdują się wycieczki, zapisy. Proponuję odwiedzić stronę pod nazwą Poland Business Run. Tam w aktualnościach znajdują się wszelkie informacje dotyczące, w jaki sposób się zapisać, jakie należy pobrać dokumenty, jak je wypełnić i gdzie je dostarczyć.
Stymulują rozwój psychofizyczny i są świetną formą zabawy, a przy tym oswajają maluchy z wodą. Bezpłatne lekcje pływania dla rodziców z małymi dziećmi teraz w serwisie. Zajęcia odbywają się w każdy weekend w czasie wakacji.
Zajęcia podzielone są na trzy grupy wiekowe. Od trzeciego miesiąca do dwunastego to jest pierwsza grupa wiekowa, kolejna grupa wiekowa od trzynastu miesięcy do dwudziestu czterech miesięcy i najstarsze dzieciaki od dwóch lat do czterech lat. Zajęcia odbywają się przez całe wakacje, z wyłączeniem jednego weekendu. Zapisy są bezpośrednio u mnie. Ja kieruję później na stronę internetową, tłumaczę, jak to zrobić samodzielnie. W każdym razie pierwszy kontakt zapraszam do mnie. Podkreślam, że zajęcia są bezpłatne, finansowane ze środków gminy. Jest to program pilotażowy, pierwszy raz w tym roku uruchomiony. Już po drugich zajęciach widać, że zainteresowanie jest ogromne. Na każdą grupę mam około dziesięć do piętnastu rodzin, które czekają w kolejce, żeby dostać się.
Został przyznany po raz pierwszy od wielu lat złoty medal Cracoviae Merenti. Tym najwyższym krakowskim odznaczeniem uhonorowano Zamek Królewski na Wawelu.
Wyjątkowa okazja, wyjątkowa uroczystość, wyjątkowy zaszczyt dla Zamku Królewskiego na Wawelu i mam nadzieję, że ten, to wielkie wyróżnienie to zarazem dobry prognostyk na przyszłe lata. Wawel y, bardzo mocno współpracuje ze Stołeczno-Królewskim Miastem Krakowa, ale to nic dziwnego. Przecież Wawel, Kraków bez siebie nie mogą istnieć. W związku z powyższym myślę, że deklarowana przez nas Idea Wawelu Otwartego właściwie również uzyskuje dodatkową podbudowę, chociażby właśnie przez przyznanie tegoż wielkiego wyróżnienia medalu.
To jest tak jakby pokazanie e, wspólnych działań. My e, z panem dyrektorem Betlejem podjęliśmy takie działania mimo pandemii, jeszcze przed pandemią i one się bardzo sprawdzają. To jest kwestia związana z e, promocją wystawy Arasów, z promocją Zyg- dzwonu Zygmunta, jubileuszu dzwonu Zygmunta, no i cały szereg różnego typu innych eventów, które się odbywają przez cały czas.
I na koniec zaproszenie na Kraków Culture Summer. Przez wszystkie weekendy sierpnia Park imienia Henryka Jordana wypełnią pikniki, koncerty i spektakle teatralne.
Przez wszystkie weekendy sierpnia, przez te weekendy wakacyjne zapraszamy mieszkańców i turystów naszego miasta, gości naszych mieszkańców po to, żeby spędzili tutaj czas. Zjednoczenie festiwali, każdy z festiwali dostał, dostał scenę, dostał, dostał infrastrukturę i przedstawia tutaj wszystko to, co według nich najlepsze.
czternastego piętnastego sierpnia, kiedy to wybrzmi scena krakowska. Tym razem na scenę krakowską zaprosiliśmy miejskie teatry i przygotowaliśmy programy muzyczne. piętnastego sierpnia w niedzielę Sinfonietka. Orkiestra Królewskiego Stołecznego Miasta Krakowa zaprasza wszystkie dzieci, oczywiście wraz z rodzicami, do wspólnej zabawy przy muzyce. Myślę, że to też będzie znakomita okazja do tego, żeby poznać określone partie muzyczne, instrumenty. Myślę, że to też w plenerze będzie bardzo ciekawym doświadczeniem.
Zaproszeniem do Parku Jordana kończymy to wydanie Miejskiego Serwisu Informacyjnego. Dobrego dnia i do zobaczenia.